Czyż nie piękny obraz? No, lato na Grenlandii. Ten obraz namalował e, Rasmussen. I właśnie chciałem dzisiaj powiedzieć e, troszeczkę na temat e, wikingów w Ameryce. Wikingowie w ogóle w poszukiwaniu łupów i zysku przemierzyli szmat znanego i nieznanego ówczesnym Europejczykom świata. Zapuszczali się na wybrzeża Morza Śródziemnego, na Morze Kaspijskie, a nawet do bagdadzkiego kalifatu. Na północ skolonizowali Wyspy Owcze, Szetlandy i założyli osady na Islandii. Setki lat przed Kolumbem dotarli też do amerykańskich wybrzeży, krótkotrwale osiedlając nawet Nową Fundlandię w Kanadzie. Jak daleko na południe dotarli i czy postawili stopę na amerykańskim kontynencie, no pozostaje do dzisiaj tak naprawdę zagadką. Dalekie wyprawy umożliwiały im knary. To są takie zbudowane z sosnowego drewna pełnomorskie łodzie o dużej dzielności morskiej, tak jak tutaj właśnie widzicie, mogły nie tylko swobodnie pływać po północnym Atlantyku, ale też przewozić po kilkanaście ton ładunków, w tym żywy inwentarz niezbędny kolonistom. Przede wszystkim jednak wikingowie posiadali znane wówczas Europejczykom umiejętności żeglarskie. Nie używali kompasu, ale wiedzieli, że Ziemia jest kulą, znali pojęcie długości i szerokości geograficznej, równika i biegunów. Na północnym Atlantyku w blasku nocy polarnej albo przy zachmurzonym niebie astronawigacja była nieprzydatna, dlatego nordyccy żeglarze czytali znaki dawane przez wodę, ryby, ptaki, orientując się dobrze w szerokości geograficznej i odległości do e, najbliższego brzegu. Instrukcję podróży na Grenlandię można znaleźć między innymi w trzynastowiecznej islandzkiej księdze Landambok. E, warto dotrzeć do niej, jeśli kogoś interesuje żeglarstwo i marynistyka. Płynąc od wybrzeży Norwegii trzeba było ominąć Islandię od południa i kierować się na zachód, aż na oceanie pojawią się wieloryby. Nie wolno było natomiast tracić z oczu ptaków. Niemałą rolę odgrywał szósty zmysł żeglarzy. Wypływając z przystani, obierali na przykład skałę fiordu za punkt orientacyjny i potrafili sterować, nawiązując do niego, mimo że dawno zniknął już za horyzontem. Mieli też się posługiwać tak zwanym kamieniem słonecznym, który wskazywał położenie słońca niezależnie od pogody i pory dnia. Jednak ich przydatność w sumie jest tak naprawdę <clears throat> dyskusyjna. Wikingowie dotarli do Islandii, A w latach osiemdziesiątych dziewiątego wieku, do tej Islandii dotarli w ogóle w osiemset siedemdziesiątym czwartym roku, a w latach osiemdziesiątych dziewiątego wieku pod wodzą Eryka Rudego wylądowali na Grenlandii, gdzie założyli osady. Stąd był już tylko krok do wybrzeża Ameryki Północnej. Około roku tysięcznego znaleźli się w Labradorze i Nowej Fundlandii. Oczywiście pierwszym Europejczykiem, który zobaczył świat, nowy świat, miał być Bjarni Herjólfsson. No, saga o Grenlandczykach z trzynastego wieku wspomina, że zboczył z kursu płynąc na Grenlandię i dopłynął do nieznanych wysp na zachodzie. Nie przypominały grenlandzkich krajobrazów, więc Her, Herjólfsson i jego załoga nie zasiedli, nie zsiedli w ogóle na ląd. Jego opowieści krążyły później wśród wikingów. Jednym ze słuchaczy był syn Eryka Rudego, Leif Erikson, zwany Szczęśliwym. Około tysiąc drugiego roku ruszył na zachód, po kolei docierał do lądu, w którym nadawał nazwy pochodzące od widoków, jakie zawierały, otwierały się w sumie przed żeglarzami, na przykład Helluland, czyli ziemia kamieni, Markland, czyli ziemia lasów, Vinland, czyli kraina wina. No to prawdopodobnie dzisiejsza ziemia Baffina, Labrador i Nowa Fundlandia. To tak szczerze mówiąc, a żebyście wszyscy nie zapomnieli, bo lajkujemy i subskrybujemy, zanim będziemy dalej mówić o wikingach i o Ameryce, prawda? Także lajkujemy i subskrybujemy. Oczywiście ta ostatnia wyspa, czyli Nowa Fundlandia, przypadła podróżnikom do gustu najbardziej, bo klimat był sprzyjający, w rzekach roiło się od ryb, a pochodzący z Niemiec uczestnik wyprawy Tyrkir rozpoznał nawet znane mu z ojczyzny krzewy winorośli. Przede wszystkim zaś nie brakowało tam lasów nadających się pod wyrąb. Uczestnicy wyprawy pewnie zacierali ręce na myśl o zyskach ze sprzedaży drewna na prawie całkowicie pozbawioną drzew Grenlandię. Wikingowie na miejscu zbudowali osadę i spędzili w niej zimę. Nieco później przyszedł w niej na świat pierwszy Europejczyk urodzony w Ameryce Północnej, czyli Snorri Thorfinnsson, który najpóźniej schrystianizował, który troszeczkę później w sumie schrystianizował Islandię. Niemal natychmiast zaczęły się konflikty z tubylcami, nazywanymi przez wikingów skarelingami. Przybysze, nie potrafiąc się z nimi porozumieć, zaczęli robić to, co umieli najlepiej, czyli po prostu walczyć. Przewaga liczebna wrogo nastrojonych miejscowych sprawiła, że stałe, stale, stałe zamieszkiwanie Winlandii nie było bezpieczne. Do tego dochodziły niesnaski wśród samych Normanów. Uboga w ludność Grenlandia nie mogła dostarczyć nowych osadników, zwłaszcza będących w mniejszości kobiet. Dzisiaj to miejsce identyfikowane jest ze stanowiskiem archeologicznym L'Anse aux Meadows w, na północy Fun- Fundlandii, gdzie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku odnaleziono pozostałości wikińskiej osady. To miejsce wygląda właśnie w ten sposób. Znaleziono tam orzechy oleiste, które w naturze nie występują na północ od Nowego Brunszwiku w Kanadzie. Podobnie jak winogrona opisywane przez sagę o Grenlandczykach, nasunęły przypuszczenia, że wikingowie dotarli o wiele dalej. Czy wikingowie w poszukiwaniu lepszych miejsc do osiedlania się mogli dotrzeć jeszcze dalej na południe, aż do dzisiejszych wybrzeży Stanów Zjednoczonych, stawiając europejską stopę na amerykańskim kontynencie i przywożąc stamtąd nieznane na północy rośliny? No to pozostaje zagadką. Za takim przebiegiem wydarzeń świadczyć mogłoby naprawdę kilka faktów. Na pograniczu Stanów Zjednoczonych i Kanady odnajdywano inne ślady rzekomego pobytu tam wikingów. W tysiąc siedemset trzydziestym roku odnaleziono tak zwany kamień runiczny Verendrye'a. <clears throat> Znaleziono na szczycie kamiennego kopca w pobliżu Minot w Dakocie Północnej. Miał być pokryty runami. Kamień miał zostać wysłany do Europy w celu odczytania wyrytych na nim inskrypcji, no i rzekomo tam w Europie ten kamień zaginął. Bardziej namacalnym dowodem był kamień e, z Kennington i e, płyta odnaleziona w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku w Minnesocie przez farmera o szwedzkich korzeniach również była pokryta runami. Mówiły one o wyprawie wikingów z Winlandii na zachód w roku tysiąc trzysta sześćdziesiątym drugim. Paul Knudson na rozkaz króla Szwecji i Norwegii Magnusa Eriksona wyruszył z towarzyszami na poszukiwania nie dających znaków życia mieszkańców Grenlandii. Nie odnaleziono ich tam, wyprawa ruszyła więc na Winlandię i dalej amerykańskimi rzekami aż do Wielkich Jezior. Dziesięciu jej uczestników zginęło w walce z tubylcami, to im był właśnie poświęcony kamień. Z kolei w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku niedaleko Brooklyn w stanie Maine odkryto srebrny norweski pens z jedenastego wieku z czasów panowania króla Olafa. I wszystkie te znaleziska budziły jednak spore wątpliwości co do ich autentyczności i tego, jak i w ogóle kiedy mogły one znaleźć się na amerykańskiej ziemi. Dowodem dosłownie nie do podważenia miała być kamienna wieża wybudowana na wzgórzu w Newport, Rhode Island. Ta wieża, jakby ktoś był zainteresowany, wyglądała właśnie w ten sposób. I teorię, że w latach trzydziestych dziewiętnastego wieku zbudowali ją wikingowie, wysunął duński historyk i propagator teorii o nordyckim podboju Ameryki Carl Christian Rafn. Miały na to wskazywać niezwykła konstrukcja wieży opartej na ośmiu połączonych łukami filarach i wyposażona w komin. Zwolennicy tej teorii wikińskiej wskazują na podobieństwo budowli do rotundy kościoła Grobu Świętego w Cambridge albo do kościoła Świętego Olafa w Tunsbergu czy Świętego Wawrzyńca w Österlars na Bornholmie.
Budowla przyciągała też zwolenników innych teorii historii alternatywnej, w których wizjach miała ona zostać zbudowana przez templariuszy, a nawet przez uczestników wyprawy chińskiej admirała Zheng He, który na początku czternastego wieku miał opłynąć kulę ziemską. Najprawdopodobniej są to jednak ruiny siedemnastowiecznego młyna, co potwierdziły wykonane w latach w dwudziestym wieku badania archeologiczne. Co ciekawe, na ową budowlę musiał spoglądać na pewno Tadeusz Kościuszko, kiedy w marcu tysiąc siedemset osiemdziesiątego czwartego roku przebywał w Newport. Gościł wtedy u generała Greena, kwakra usuniętego ze wspólnoty za militarne ciągoty, czekając na obiecane przez kongres wynagrodzenie. Młyn leży dokładnie naprzeciwko domu generała, który można oczywiście również oglądać do dziś. No, nie ma wątpliwości, że wikingowie na swoich łodziach docierali do wysp położonych na u wybrzeży Ameryki Północnej. Nigdy jednak nie zostawili tam, nie zostali tam w sumie na dłużej i nie rozpoczęli kolonizacji kontynentu, pomimo wiele lepszych warunków do życia niż na Islandii czy na Grenlandii. Pobyt w Nowej Fundlandii trwał góra kilkadziesiąt lat, a przez następne trzysta czterysta lat wikingowie mogli jeszcze okazjonalnie zapuszczać się w tamte mm, strony. Europejczycy zagościli na dobre w Nowym Świecie dopiero po wyprawach Krzysztofa Kolumba do Ameryki. Jemu też przypadło w sumie miano odkrywcy i inicjatora kolonizacji. Na pocieszenie Amerykanie przy okazji tysiąclecia Althingu, najstarszego parlamentu świata, podarowali Islandczykom pomnik Leifa Eriksona i stoi on po dziś dzień przed kościołem Hallgrímskirkja w centrum Reykjaviku. Tyle na temat wypraw wikingów do Ameryki.